Który dzień będę miała czas i możliwość zrobienia takiego live'a.
Fan Płaci dwa euro hej Ela kiedy biomite. Pytam o čce intymne oraz wosy i C L proś powiedz kiedy ostatni raz myjaste třečci.
Czasu poświęcę na jakąś inną aktywność.
Maria Knaga wysłał pięć złotych. Siema Menelu, na kiedy zamówić ci policję z pogotowiem?
Taki wypadek.
Zishiosek just tipped one dollar. Hej Elu, tutaj ci ścioszek. Kiedy ostatni raz myłaś swoje części ciała? Pytam tutaj o włosy, części intymne oraz ciało. Kiedy myłaś te rzeczy? Proszę.
Ukrainie w pełnej skali rozpoczęła się dwudziestego czwartego lutego.
Fan Płaci jedna euro elu elu poka kubečka. Ela Ela či to vodečka. Ela Ela kašelek do lega. Ela či to prezes lodzika kolega. Ela.
Zishiosek just tipped one dollar. Hej Elu, tutaj ci ścioszek. Kiedy ostatni raz myłaś swoje części ciała? Pytam tutaj o włosy, części intymne oraz ciało. Kiedy myłaś te rzeczy? Proszę. Carol just tipped one dollar. Hej Ela, oglądam ciebie na reporterku, bo jest fajnie, czekam, aż się napierdolisz i może zrób jakiś taniec pingwina, a to był bigos, nie gówno. Ej, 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 ej. Here's a Clementina just tipped one dollar. Pani Elu, jaki jest pani ulubiony płyn do płukania? Chyba czas na rentgen płuc, ten kaszel to rak. Racksack Niebertsack. Doctor House.
Będę musiała, będę musiała coś wymyśleć.
Chuck Norris just tipped one dollar. Hej Elu, tutaj ci ścioszek. Kiedy ostatni raz myłaś swoje części ciała? Pytam tutaj o włosy, części intymne oraz ciało. Kiedy myłaś te rzeczy? Proszę.
Reporterek wysłał pięć złotych, Pani Elu. Ja aktualnie się radośnie pierdolę z moim nowym chłopakiem w kupionym za pieniądze widzów apartamencie w Warszawie. Kiedy ty nadużywasz alkohol, śmierdzisz, jebiesz gównem i żyjesz w deluzji, to ja radośnie żyję śmierdzący żuliksie.
Monique Kizio just tipped one dollar.
Ale jak jesteśmy pełnoletni, to już nie.
Elu, przepraszam, ale brak słów. Czy ta kobieta mogłaby się kiedyś jakoś umyć na live? Zeskrobać brud, łój z głowy. To niesmaczne, wyglądasz jak dziad.
I
Capybara just tipped one dollar. W lipcu dostałaś pięćset puszek piwa tylko ode mnie. W sierpniu na dziś sto pięćdziesiąt. Podziękuj kultowi za rozpijanie cię.
Chuck Norris just tipped one dollar.
Muzyka.
Teraz jesteś dla mnie czystą księżniczką. Kiedy mogę przyjechać włożyć ci między nogi, ty będziesz wyła, a ja będę śpiewał. Ząbki wyliżę ci na miejscu. P Z O just tipped one dollar. Ale ty występujesz publicznie, weź się umyj kiedyś. Jak w szpitalu cię panie umyło po złamaniu dajeli, to wyglądałaś inaczej, nie jak brudny transpedał. Michael just tipped one dollar. Elu, oglądamy cię razem z Karolem z Londynu na kanale Reporterka. Tam jest śmieszne. Poza tym robisz tam pompki na ekranie, a tutaj gówno nie bigos.
Żeby się nie przejmować.
Meduza Clementina just tipped one dollar. Jaki jest pani ulubiony płyn do płukania? Co dzisiaj w kubeczku? Yeezy. Chuck Norris just tipped one dollar.
Wszystko, pach, wszystko yy, pachnęło Niveą.
Weź w końcu zobacz, jak działa woda, bo smród przez monitor mi się wbija. Twitch powinien dawać subę w mydle, nie w bitach.
Zachowywać się odpowiedzialnie.
Capybara just tipped one dollar. Pamiętajcie, że tylko dosyłanie alkoholu ma sens. Dajcie jej alkohol, bo to pogrąża jej karierę i życie. Nie dobejt, alkohol, najlepiej woda i tanie piwo. Chuck Norris just tipped one dollar.
Mam już zam- zamknąć.
Mydło cię nie pogryzie, ale myj już tak, bo ten smród to jest kurwa broń biologiczna. Just tipped one dollar.
Ela jest brudasem.
Widzę, że pani w tej samej bluzce, co czytała Biblię dziesięć lat temu w sanktuarium. Ohydne, zwłaszcza, że Marek się na nią spuścił. To przez biedę. And just tipped one dollar.
Sama bluzka.
Eluniu, kiedy zrobisz nam przysługę i zdechniesz wreszcie? Eluniu, kiedy zrobisz nam przysługę i zdechniesz wreszcie? Eluniu, kiedy zdechniesz? I just tipped one dollar.
Z tymi sytuacjami i
Wiesz, jak śmierdzi alkoholik. Jack Ty, masz specyficzny odór, wychodzi z ciebie te pięćset piw z lipca z potem, a jeszcze palisz i się nie myjesz.
Helena twierdzi K. Wysłał pięć złotych, Pani Elu. Kiedy ostatnio pani się palcowała? Jaką technikę palcowania pani poleca? Masowanie górki czy agresywna penetracja środka kwiata lotosu? Prosimy o udzielenie jak najszybszej odpowiedzi.
no nie wiem, co mam powiedzieć.
And I just tipped one dollar.
Trzeba mieć odwagę, żeby odejść.
Za całe zło, które wyrządziłaś, czekamy, aż zdechniesz. Eluniu, jesteś najgorszym człowiekiem i najgorsza matka, jaka można sobie wyobrazić. Zdechniesz.
Olaf Mikl wysłał pięć złotych. Ela rondo ci na prawo spierdala, umyłabyś się brudna szloro.
Daje, to nie za bardzo mi wychodzi.
Just tipped one dollar. To nie było gówno. To bigos Krysia, czyli Mikołaj piekł za kalce w Londynie. Nie wytrzymała i uciekł do Hiszpanii, przegrał swoje życie, jak ten bigos. Just tipped one dollar. Doceniam, że tak się starasz dla nas obrzydliwie wyglądać. Kojarzysz mi się z więzieniem i zapachem biedy umysłowej. Nie myj się, tak trzymaj, brzydko pachnij. Just tipped one dollar.
Rozumiemy, że to nie ma znaczenia.
Kiedy zrobisz nam przysługuje i zdechniesz za całe zło, które wyrządziłaś i cały ból, który zadałaś. Eluniu, zdechnij wreszcie razem z matka.
Kiedy będę miała siłę.
Kiedy pani zrobiła pierwszego live'a? I dlaczego zaczęłaś robić live'a? Skąd ten pomysł? Czy żałujesz, że wkroczyłaś w świat internetu?
Udzielałam się na różnych grupach.
Oj, U, I, W, A, U, O, F, O, O, W. Córeczka z zakaz zjazdu. U, A, U, U, O, A, U, H, H, A, U, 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 A, O, A, A, H, O, A, Menda.
Fotografii.
Na chuja dajesz dupę i się użalasz, jak się nie podoba, to do Biedronki na etat, a nie piszesz wódkę na live. Czekasz na wsparcie, zatańcz.
Mam takie talenty.
Casper just tipped one dollar. Pani Elu, ma pani jakiś ulubiony cytat jakiegoś artysty lub pisarza? Pozdrawiam.
Dla tych, dla tych chwil warto żyć.
Elu, nie masz prawa się wypowiadać, bo że z ciebie Zurka tnie sobie ręce od dwóch lat. Zakazujesz swoim adminom zgłaszać szkalowania urki, bo ma być znana.
Pisać i też nagrywać, wypowiadać się.
Janina Kalisz wysłał pięć złotych. Kim jesteście sędziowie Eli? Jak wygląda wasze życie? Czym możecie się pochwalić?
Ludzie nie chcą mnie oglądać.
Przestań się użalać, brzydzi nas twoja słabość. Dominać fizysko, nacjonalisko. Niszcz wszystko, ale nie córkę, bo to dziecko. Wynocha do mycia i spania. Carol just tipped one dollar. Elu, wyglądasz jak wieś Gdańsk Sobczak. Jesteś H T w joke, tylko za mało al dente i musisz wypić więcej i więcej mówić o problemach, także wypij i mou. Z Z Z Z Z
I pod względem tego, co mówię.
L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N L N Lane Tight Justice Tak Nalona Z N I E Widzis Z N I E Przekazać Donosti Przez Stream Elements.
Jakbym
Kikimora just tipped one dollar. Najlepiej to wychodzi ci niszczenie Zurki, która przez twoją podłość od dwóch lat tnie sobie ręce i bierze leki, bo nie potrafisz uszanować jej godności.
występowała.
Captain just tipped one dollar.
Trzeba się z tym pogodzić.
Ludzie bardzo pani nie lubią, ale jeszcze bardziej tego, jak zniszczyłaś swoje dziecko, że się okalecza przez takie nieempatyczne, okrutne gówno jak ty.
To zmieniałam zainteresowania.
Meduza Clementina just tipped one dollar. Trzymam mimo wszystko kciuki. Dużo zdrowia i zapału, by rzucić alkohol i papieroski. Szkoda życia. Koniecznie wydaj książkę, to będzie poezja.
Występować tylko po prostu rzadziej.
Jolanta Drzazak just tipped one dollar. Napraw kurwa w końcu tą zepsutą bramkę na Stream Elements. Od godziny próbuję wysłać donaty i nie przechodzą przez kartę, przez Blika i przez przelew.
Smata just tipped one dollar. Eluniu, kiedy zrobisz nam przysługę i zdechniesz wreszcie? Za zło, które wyrządziłaś wielu ludziom. Ty i twoja podła szmata matka Helena A. Gawin.
Jak mi w życiu zależało, to się wszystko rozpierdoliło.
Fan placi jedna euro z mysli na tym na timem. Gdzie je masz co jesteś?
Exclusive Shorts wysłał pięć złotych.
I kurwa na plet.
Siema Ela, super akcja.
Napletujemy se. Wszystkiego dobrego.
Potrzebujemy śmiałej modelki bez granic.
Tutaj jest kurwa.
Jeśli masz wolny czas ok dwudziestego szóstego sierpnia napisz na TikToku lub YouTube do Exclusive
N J z mamy sej. Syknij.
Michael just tipped one
Shorts.
Apetuj apletujemy zígie.
dollar. Elu, pozdrawiam Karola z Londynu i pana Patryka, który handluje śmierdzącymi skarpetami.
N J przeklinaj. Napiszesz z kim piszesz Agata. Luby.
Czekamy, aż robisz z siebie pośmiewisko.
Napletuj naplet roha. Ja vím s Victorigos.
Czekamy, Elu. Tak. Agata just tipped one dollar.
Odpowiedzieć, że
Uczyniłaś sobie stałe źródło dochodu z oejtów szkalujących Zurkę. Loki just O T Z L T Y C H O Zers nigdy. Zaniszczenie dziecka, gdzie siedzieć.
no, mam nadzieję, że
Michael just tipped one dollar. Elu, pozdrawiam Karola z Londynu i pana Patryka, który handluje śmierdzącymi skarpetami.
Monoseksualny Olaf M. Wysłał pięć złotych.
Czekam, aż robisz z siebie pośmiewisko.
Ela, to już wstyd, że Helena cię goni ze szmata po domu, naprawdę czas się umyć brudno szlornico.
Czekamy, Elu. Tak.
Jola Drzazak just tipped one dollar.
Widać właśnie, jak zajebiście dbasz o swoich widzów. Nawet się nie przejęłaś awarią na Stream Elements. Cały kurwa jebany czas uprawiasz psychologię.
Anonymous wysłał pięć złotych. Ela, wiesz, że walutą w Anglii jest funt, a nie euro?
Olek Olek just tipped one dollar.
Więc jak widzowie z Anglii ci zapłacili w euro?
Nie spotkacie już żadne szczęście, więc spierdalaj się myć i do spania.
Wstyd chwalić się pieniędzmi swojej córki na jej wyjazd.
Wuda, P, Scare baby, Wuda, P, Scare baby.
Jak bardzo boli cię dupa, że Marysia ma zajebiste wakacje, a ciebie na to nigdy nie było stać.
I czekaj na nowe pisma z sądu. Michael just tipped one dollar.
jest no
Elu, dlaczego podałaś TikToka swojej córki publicznie na swoim kanale? Jesteś niepoważna. Chcesz pogorszyć jej sytuację. Gadaj, kurwa.
Pojechała na wakacje.
Okerksaki just tipped one dollar. No spierdalaj już. Odpuść Zurce, stop tego okrucieństwa. Nie pozwalasz adminom zgłaszać filmów szkalujących Zurkę, bo chcesz, by była sławna. Ty potworze.
Groży jakiejś policyjnej zakazu wyjazdów, także mogę sobie wyjeżdżać.
Soterek wysłał pięć złotych.
A nie wyjeżdżam, bo po prostu nie chcę.
Hejka Ela, dostałem przerwę na twoim serwerze i jest mi bardzo przykro, bo dostałem ją bez powodu, chodzi o Discord. Anty-Ela wysłał pięć złotych, zigam, ale czoło ci się świeci. I te zmarszczki na czole maja taki sam kształt jak znak Wi-Fi. Idź do pracy, kłamko. Jakbyś powiedziała, że śnieg jest biały, to i tak wszyscy wiedzą, że kłamiesz. Tyle czasu spędzasz nic nie robiąc. Idź do roboty, gównojadku.
Tyle, wcale nie chcę być młodsza.
Anonymous wysłał pięć złotych, co ty pierdolisz? Nie jesteś rodzicem, rodzicem teraz są jej opiekunowie, którzy załatwili jej wakacje za granicą, a ty co? Ptasie mleczko na śniadanie? Utkaj się już i odjeb od tego dziecka.
Smuna bardzo just tipped one dollar.
Brzydka, smutna, samotna, chora umysłowo baba.
Czyli okradłaś córkę, bo chwaliła się, że chciałaś dać jej trzysta euro, a teraz mówisz, że dałaś tylko sto pięćdziesiąt. Brak słów, jakim potworem jesteś.
No nie, no nie miałam więcej funduszy. Zamieniłam około pięćset złotych w banku na euro i jej dałam. Plus ma jeszcze dwa razy tyle środków na koncie.
Silgor just tipped one dollar. Mam taki labubu, ten tutaj justice, I dubage, cholkornt smacks and drogi mas zlotic teni taki bardzo do mas ten pistacia, ten w środku cool scurries.
Że na tym TikToku
Clamzucia just tipped one dollar. Nie użalaj się i przestań. Zgodnie z zaleceniem sądu pierdolić o tym biednym dziecku pozbawionym dzieciństwa przez twoje ohydne okrucieństwo. Spiderlash.
Anty-Ela wysłał pięć złotych, zazdrościsz wyjazdu córce. Non stop pierdolisz o jej wyjeździe. Pierdolisz, że ma mało pieniędzy na wyjazd. To czemu jej nie wysłałaś tych sławnych trzech tysięcy? Pierdolisz, kłamiesz, kłamiesz i tylko kłamiesz. Nic nie dałaś, bo nic nie masz. Chuj.
nie zazdroszczę wyjazdu córce, tylko cieszę się, że jest na wakacjach.
Reporterek drugi zero wysłał pięć złotych. Elżbieta Gawin, knaga, jak kutas, wkłada sobie palce do pizdy, w czekoladowe oczko i pod pasz, a potem się zaciąga i liże. Ele kręcą skat i złoty deszcz. Kiedyś mówiła, że od intelektualisty woli spoconego bezzębnego wieśniaka. Ela, nagraj jak jesz kupę.
Córce, że jest na wakacjach. Może powinnam zazdrościć córce Donalda Trumpa, że jest na wakacjach.
Exclusive Shorts wysłał pięć złotych. Elu, poważnie pytam. Potrzebujemy odważnej kobiety w twoim wieku, jest fajna sprawa do zrobienia, spodoba ci się i podniesie zasięgi. Napisz do Exclusive Shorts na it lub T.
Udane życie osobiste, rodzinne, a nie mieć pieniędzy.
Anonymous wysłał pięć złotych. Ela, a zazdrościsz Donaldowi, że jego dzieci mają rodziców i nie trafili do bidula? Że ich matka nie jest gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka i chora umysłowa osoba?
Donald Trump just tipped one dollar. Pierdol proszę okrutnie o U C, bo jutro trzeba to zgłosić do sądu, że szkodzisz jej psychice.
Ela, ty zazdrościsz Karemu światu, że sobie radzi w życiu, a ty jeszcze z nikim, kończy się live i jeszcze z nikim.
Córka nic nie ma, bo ty urodziłaś. Takie zero, a nie Trump.
Fan v place jedna euro, dlaczego skamasz E T sto padesát euro dostas od widzów z Anglii, skoro smies i przyznasz wymienies dla córki dwojité V banku.
Anty-Ela wysłał pięć złotych. Kłamiesz, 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 kłamiesz,
Ty nie kończysz live'a,
Po co tak
kłamiesz,
bo są
kamujesz?
kłamiesz, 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 kłamiesz.
niemiłe donaty. Ty kończysz live'a, bo nie masz zupełnie pomysłu, o czym tu mówisz. A trzy lata temu szło cię oglądać.
Do zrealizowania. Klaudia.
Czerwona Helena wysłał pięć złotych. Eluta, spójrzmy prawdzie w oczy. Gdybyś była córką Donalda Trumpa, wszystko by zmarnowała jak kasę od swoich rodziców, a Donald Trump zmarłby ze zgryzoty, że ma taką córkę i kreciłby się w trumnie właśnie. Nie ma takiej sytuacji, której byś nie zjebała. Anonymous wysłał pięć złotych. Widzisz, zapijaczona kurwo. Oni mają high life, a Maria co ma? Matkę pijaczkę, która jej nienawidzi. Pamiętasz, co odjebałaś w piątek, czy byłaś tak najebana, że nie pamiętasz? Kwestia czasu i pojedziesz do pierdla. Anonymous wysłał pięć złotych. O Ela, w końcu mówisz prawdę, nie tworzysz nic, wszystko robią za ciebie inni ludzie, to powiedz, czemu ty niby kurwa jesteś gwiazdą? Bo każdy widział, jak lizałaś Markowi dupę i goliłaś mu łoniaki? Czy fakt, że każdy widział, jak leżysz jak ta deska?
Mamija Roku just tipped one dollar.
Realizowania, także za chwilę zadzwonię.
Jak nie wiesz, to to mów takie rzeczy, by Y jutro można było jak najwięcej zgłosić do sądu. To się musi skończyć, bo twoje dziecko sobie zrobi krzywdę przez C B.
Maciej Tobór wysłał pięć złotych. Elu słoneczko, jaki jest twój ulubiony wiersz? Łajer, cytuj go dla nas.
Żadnego wiersza.
Exclusive Shorts wysłał pięć złotych. Ty czytasz te gwiazdka, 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 czy masz to w P I Z D Z I E? Bo rzucam ci O F E R T A T szluga K O P C I S Z I P I E R D O L I S Z C Z A T E M. Skup się. Anty-Ela wysłał pięć złotych. Tak ty nic nie masz, bezkanałowa, bezcórkowa, bez YouTube'owa, bezklasowa, bezmózgowa, bezrobotna, bez prawa jazdy, bezzębna, bezbolcowa. Bez masz nawet domu, bo jak Helena sumie masz jedną rzecz, dwa promile alkoholu we krwi.
Ale przynajmniej nie jestem hejterką i świnią jak ty.
Także jednak coś mam. Nie jestem skurwysynem. Bo ja sobie teraz siedzę i prowadzę live'a, a nie siedzę u kogoś na live'ie i go nie wyzywam. Też bym mogła tak spędzać na niedzielę. Ciekawe, dlaczego jej w ten sposób nie spędzam. Tracić ten czas na agresję.
Jolanta Drzazak just tipped one dollar. A wystarczyło obrać zupełnie inną ścieżkę. Zamiast wierzyć na słowo rodzicom, wzięłabyś się za młodu za siebie i nie miałabyś teraz takich problemów.
Rozstają się, tracą pracę.
Anonymous wysłał pięć złotych. Lepiej być hejterką, niż żulem, któremu odebrali dziecko, a rodzina się za niego wstydzi. Live'a to prowadzi reporterek, ty siedzisz i marnujesz czas, który byś mogła wykorzystać na układanie kartonów w Biedronce. Spójrz w lustro i powiedz, że jesteś super.
To dlaczego reporterek nie robi własnych live'ów, tylko restreamuje moje? Jacyś rozczochrani, poszarpani w jakichś dresach i zaczepiają innych.
Aldona Orłowska wysłał pięć złotych, goła.
Obiecuję, że mniej tam będę
Anonymous just tipped one dollar. Dlaczego kłamałaś, że te euro było od ludzi z Anglii, skoro się przyznałaś, że wymieniła się dla córki na wycieczkę? Po co ty tak kurwa kamiesz?
z moich.
Paulina Harrison just tipped one dollar. Nie porównuj się do ludzi na Ukrainie, ty tłuku. Twoja bieda i sprawy w sądach są celowo zawionione. Kończy się czas bezkarności i to wiesz, kochana. Just tipped one dollar.
Dzisiaj dobrze śpi, nie ma czego tu.
Wytłumacz, dlaczego chciałaś dać dziecku trzysta euro, a dałaś tylko sto pięćdziesiąt.
Yy, dobrą noc i pani dobrze jutro dzień spędzi również.
Persepolis, Persepolis, Persepolis?
Dziękuję. Poczekaj chwilę, bo, bo donate
Nieważne.
Dobrze.
Ważne, że
leci.
Tu donate panie wysyłają.
okradłaś Ulkę.
Poczekaj na rozmowę. Pozdrawiam twoich przyjaciół.
Dziękuję pani bardzo.
Miłego wieczoru.
Badger wysłał pięć złotych, masz
Dziękuję bardzo, ja się też
Pa, pa.
jeszcze jeden telefon zamówiony, więc zerknij.
pani dziękuję i pa, pa.
Jolanta Drzazak just tipped one dollar.
Anty Ela wysłał pięć złotych. Elu, Elu, podasej kubeczka, czemu nie masz kanałeczka, gdzie twoja córeczka?
Tak wygląda bolesne zderzenie z rzeczywistością. L. Nie każdemu w tym kraju jest łatwo.
Czy Lucy pita wodeczka, czemu klepiesz jak stara szesnasteczka?
Ale nie pierdolili sobie tak koncertowo opinii, jak ty.
Gdzie są trzy tysiące dla córeczki, zajebalas martini z lodoweczki, gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka possala z kuleczki? Czemu masz brudne pieteczki?
Jolanta Drzazak just tipped one dollar. L. Zapamiętaj. Każdy sobie rzepkę S K B. Ty chyba tego przez całe życie nie rozumiałaś. A robiąc te nudne już live Y sama nastawiasz się na hejt.
Badger wysłał pięć złotych, Ela masz trzeci telefon, zerknij.
Piękny czas? Just tipped one dollar. Nie wiem, kim jesteś, ale brzydko wyglądasz.
Aha.
W jakim wieku przeszedłeś tranzycję?
siedem, trzy, dziewięć, zero, cztery, jeden, zero,
Żartuję hektarów, hektarów, wiem, że to baba.
trzy, sześć, dobra.
Ale mogłaby czasem umyć choćby głowę.
I
Nie wiadomo.
Czekaj, bo donate leci.
Reporterek drugi zero wysłał pięć złotych.
Poczekaj chwileczkę.
Nawet jak byłaś młoda, to nie byłaś za ładna, wyłupiaste oczy, duże czoło, rzadkie włosy, biust jak u dwunastolatka, pupa wisząca w głowie, to też szału nie ma, powinnaś przynajmniej w seksie nadrabiać zamiast grać kłodę, nie miałaś na kim ćwiczyć, to nie umiesz ciągnąć.
Czekaj, bo donajcik leci, a nie chcę zagłuszać.
Antyela wysłał pięć złotych. Elu, Elu, pokaz YouTubeczka, czemu nie masz kanałeczka, gdzie twoja sureczka? Czy już wypita wódeczka? Czemu kłamiesz jak stara szesnasteczka? Gdzie są trzy tysiące dla sureczki? Zajebałaś martini z lodóweczki, a i gejowi possałaś kuleczki? Czemu masz brudne pięteczki?
Słuchaj. Nie no, ja... I nigdy bym nie zdradziła mojej ojczyzny.
Krzysiu wysłał pięć złotych. Źle odebrałaś moja rozmowę z mojej strony, to nie było złośliwe, a prawdziwe. Żebyś po prostu się tym nie przejmowała, uśmiechnięta buźka. Czerwona Helena wysłał pięć złotych. Eluta, ty nie masz majątku po komunistach, bo cały przejebałaś. Przejebałaś kasę na sprzęt fotograficzny, na studio fotograficzne na Brackiej, na wyroki sądu za kradzież zdjęć i grzywny, na byłego męża, a mieszkanie obróciłaś w melinę. Anonymous wysłał pięć złotych. Elu, powiedziałabyś coś o tych sprawach przeciwko hejterom? Dotyczą głównie donate'ów na twoim streamie? Anonymous wysłał pięć złotych, zamknij pizdę. Menelico, ty od kurwa dwóch lat powtarzasz, że kończysz, a naprawdę jeszcze jest uzależniona od atencji S Z czotką. Chyba że do pierdla pójdziesz, to wtedy jo. Papa, ale tak sama z siebie? Nie ma opcji, jesteś zapijaczoną uzależniona od atencji szmatą.
Ludziom imponuje skurwysyństwo, złodziejstwo, chamstwo, bezczelność. To, to są wasze wzorce. Mordowano ludzi, to ludziom się też to podobało.
Mefedron wysłał pięć złotych. Za tydzień Kuba Achemsz wychodzi z kicia puchy paki, o jejeje dziewczynka gwiazdka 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 Elu, może się pogodzicie z Kubą? Anty-Ela wysłał pięć złotych. Ja bym podłączył twojego ojca trupa do alternatora, chłop wiruje tam jak szalony. Nie masz kanału na YouTubie, nawet nie starałaś się wyjaśnić z nimi. Masz dowody, że ten worek nest ci wszedł na chatę i byś odzyskała kanał. Ale ty jesteś tak leniwa, że chuj.
Chamskich komentarzy na swój temat?
Patch Will just tipped one dollar. A to paradoks, ty jesteś skurwysynem i świnia, a masz mało widzów. Bezop just tipped one dollar. Te szlachetna niewiasto, wypiłaś dwieście pięćdziesiąt litrów piwa w samym lipcu sama w swoim zarobku. I Q obcy.
Anty-Ela wysłał pięć złotych, prawnuczka ma wyjebane na ciebie stary pasożycie. Odzyskaj YouTube'a, wyślij im filmik, jak wszedł na chatę. Sam nagrywaj, jak wszedł ci do domu. Jebany leniu śmierdzący, weź się do roboty, kurwa nie robię. Żygać się chce, zrobił ci zdjęcia brudnych pięt. Hatfu.
Się y, po prostu dręczę każdą jej łzą.
Helena Deren wysłał pięć złotych, jak chcesz pomóc Polsce, to weź się do roboty, patusie.
Ella just tipped one dollar.
Flaki z olejem.
Wypić dwieście pięćdziesiąt litrów piwa w lipcu, gzić się z pultem, ale się go wstydzić, zazdrościć M, która uciekła i się ciebie wstydzi, piękne życie.
Anonymous wysłał pięć złotych, jaka emerytura kurwo, jak ty zusu nie placisz, bo co ZUS trzeba oplacić, to zawieszasz działalność.
Jolanta Drzezak just tipped one dollar.
A ręka alkoholowa pójdzie na utrzymanie w Kobierzynie jak cię Jacek z Teresą tam nagrzali.
Wszyscy pamiętamy, jak zepchnęłaś Monikę na ziemię, jak kręciłaś swą dupą do YouTube'a, gdy zabrali ci córkę. A ty dalej twierdzisz, że jesteś hejtowana.
Marek Naga wysłał pięć złotych, drugi telefon M N L K i sześćset sześć dwieście osiemdziesiąt pięć sto siedemdziesiąt sześć. N A P A L O N Y Y sześćdziesiąt dziewięć wysłał pięć złotych. Ela skarbie, pokaz Sajkola dla widza, nie zostawiaj nas, kocham cię bardzo.
Ci dziadkowie, pradziadkowie walczyli, no ale co zrobić?
Ramzi wysłał dwadzieścia złotych. Hej Ela, to na poprawę humoru, wolę moje złoto na szybki, ciebie w bikini, szejki waniliowe i może tequili.
Ella Gone just tipped one dollar. Elu, a z czego będziesz żyć na starość? Przecież twoja emerytura to będą grosze, miałaś nie pić.
Kult Classic wysłał pięć złotych. Love you Elżunia, dobranoc. Anonymous wysłał pięć złotych. Ela, jeszcze jeden telefon jest.
Poświęcam jej.
Anonymous wysłał pięć złotych. Elu, czy to prawda, że Andrzej jest gwiazdka, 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 a ty masz brudna cipkę?
Siebie, bo na razie go nie mam.
Fan Eli wysłał pięć złotych. Cześć Elu, jak się czujesz? Czy mogę prosić o wróżbę z kart, czy zdam poprawkę z matematyki? Tomisław Rurykiewicz wysłał pięć złotych. Witaj Elu, przelałem właśnie reporterkowi tysiąc złotych na lajcie, a ty ile zarobiłaś dzisiaj? Będzie na soczek i pampersy dla Heleny? A, tych pięciu złotych też nie dostaniesz, bo płacę PayPalem, to jeszcze je wycofam, a ty zapłacisz karę tak jak zawsze przegrywie X.
No tak, będę zbierać po śmietnikach jedzenie. Albo może mi ktoś da.
Maria Knada wysłał pięć złotych. Czy reporterek pójdzie do więzienia? Możesz zobaczyć, co mówią karty?
Nie, nie pójdzie.
Anonymous wysłał pięć złotych. Elu, od wróżenia to jest Klaudeliza, a ty jesteś zerem, bezcórkowa, bezkanałowa, wiecznie najebana, ty stara pizdo, powiedz lepiej, jak idą prace społeczne. Maria Knada wysłał pięć złotych. Nie przejmuj się, poinformowaliśmy o kolejnym streamie, jadą do ciebie, boimy się, że sobie coś zrobisz.
Widzicie, jakieś groźby się pojawiają.
Fan w placu jedna euro Ela, czy to prawda e vibruje ci teraz zwieracz je od cazasu do cazasu rozmawia se ze swym stolcem.
Anonymous wysłał pięć złotych. Elu, nie kończ jeszcze, streamuj do drugiej, zrób to dla swoich fanów, jebać hejterów Elka, my, twoi fani, cię kochamy i wspieramy, staraj się dla nas nawet jeżeli jest nas mało, nie poddawaj się skarbie. Tomisław Rurykiewicz wysłał pięć złotych. Nie rozłączaj się babka, zabawiaj nas, skacz kukiełko hop hop hop.
Just tipped one dollar. Twoja matka i twoje jesteś samotna, nigdy się nią zajmujemy. Gratulacje dla żenicha i Mateusz, zadano, że Ela nie pozwala zgłaszać wszystkich.
Kochani, dobranoc, kończę live'a, dobranoc. Wszystkiego dobrego, dobranoc, pa.